Wiadomo, kciuki najmocniej, ale trzymam także kciuki mocno za pozostałych zawodników. 5 sekund do startu i zaraz zaczynamy!
Pierwsze duże ściganie w tym sezonie w Krakowie. Poszli na prowadzeniu Ashton Brightmore, a zatem Izraelczyk Safsela będzie musiał bardzo mocno wykrzesać ze swojej maszyny coś, żeby Brightmore'a tutaj strzelić, dziabnąć. Brightmore'owie dominowali w ubiegłym roku. Wydawało się, że teraz naturalnie młodszy z nich będzie cisnął wszystko w tym sezonie. Tymczasem trzy hat-tricka, trzy wygrane wyścigi zaliczył w pierwszej rundzie we Francji Izraelczyk Saf Sela, ale teraz to Brightmore jest na prowadzeniu.
No właśnie, mamy bardzo ciekawą sytuację, bo Brightmore wystrzelił po świetnym starcie, ale jest tam Sela Saf, przypomnijmy, jak powiedział Tomek przed momentem, trzykrotnie triumfował Izraelczyk we Francji, perfekcyjny hat-trick i on teraz musi odrabiać straty. Na razie perfekcyjnie jedzie Brightmore, który jest na prowadzeniu, nawet nie ogląda się Anglik za siebie, po prostu pewnie jedzie swoje, ale wiadomo, wyścig trwa 6 minut, minuta już za nami i przez ten czas wiele się może zdarzyć, 6 minut plus kółko dodatkowe, bo tak wygląda format rywalizacji i o tym trzeba pamiętać.
Na trzeciej pozycji na razie Hiszpan Marc Fernandez Sierra, numer 56, ale goni go Węgier Roland Liska, numer 78. Niedawno doszło do fajnego spotkania kilku zawodników z Polski właśnie u Madziarów, gdzie nasi kumple od szklanki i od szabli trenowali razem z naszymi. Bardzo fajnie to wyszło. No i Roland Liszka był jednym z tych, którzy właśnie zaprosili biało-czerwonych na swoją ziemię, na wspólne przejażdżki, na wspólne treningi. Teraz Roland delikatnie, a nie, jednak awansuje i jest już za Brightmorem na drugim miejscu.
A Sela Saf stracił bardzo dużo czasu, bo popełnił duży błąd, minęło kilku zawodników i teraz będzie musiał odrabiać te straty. Widzimy agresywnie po zjeździe z mostka. To jest fragment, na który trzeba szczególnie uważać. A Brightmore wydaje się w tej chwili zbudował już sobie taką, można powiedzieć, bezpieczną przewagę, chociaż w tym momencie na moment utknął, ale jest już na mostku, będzie mijał teraz linię mety. Młodszy z braci Brightmore, kolejne okrążenie. A Roland Liszka tych metrów sporo ma tam do odrobienia. Zawodnik z numerem 78 to reprezentant Węgier. Dobre 100 metrów straty w tej chwili. To jest zawodnik na miejscu drugim, Roland Liszka. Pierwszy Brightmore zaczyna już dublować. Czyli przed nim tak naprawdę bardzo trudne zadanie, bo wiadomo, że te duble potrafią być zdradliwe, także Ashton Brightmore musi mieć się na baczności.
A zaczyna nam się kotłować przed mostkiem. Co tam się dzieje? Spada motocykl jednego z zawodników. To z numerem 517 Rian Shayan, też reprezentant Izraela. I teraz krótka przerwa.
Pamiętajcie, że mamy reprezentantów Polski, z ósemką jedzie Kuba Kowalski z numerem 46, Tymek Bachleda z numerem 83, Olek Gotkowski i z 998 Oskar Waligura. Mamy Polaków, przypominam, jest także zawodnik z Meksyku i to świetnie mu idzie, Agus Pascal numer 26, trzyma się na razie na siódmym miejscu, jest za Selą, czyli zawodnikiem, który prowadzi w klasyfikacji generalnej, ale tutaj straci dużo punktów, a świetnie cały czas od początku właściwie radzi sobie i karty rozdaje w tym wyścigu Brytyjczyk Ashton Brightmore.
I widzimy właśnie w tej chwili, jak Brightmore dubluje kolejnych zawodników. Na razie ta sztuka, jeśli chodzi o dublowanie, udaje mu się niesamowicie bezbłędny jest Ashton Brightmore, który wydaje się, że jedzie w tej chwili w innej lidze. Wiadomo, dużo może się jeszcze zmienić. Mamy w tym momencie minutę i 45 sekund do końca plus okrążenie dodatkowe i Ashton Brightmore wjeżdża na kolejne kółko. Już piąte. Oj, wysiadka, wysiadka, co tam się dzieje? Trzeba było zrobić ewakuację, trzeba się pozbierać. Mam nadzieję, że nic tam się nie stało. Zobaczymy. Tak, udało się zejść o własnych siłach. Ciekawe, to tam ewakuował się z motocykla, ewidentny błąd na hopie.
Cały czas trwa ostra rywalizacja, może Maciek za chwilę się dowie, może Maciek coś nam powie, bo pobiegł w to miejsce, gdzie przytrafiły się nieprzyjemne sprawy, a my wracamy tutaj na tor do rywalizacji. Fajnie, coraz roku, coraz ciekawiej wydaje mi się i coraz mocniej co roku wygląda ta rywalizacja. Wydawało się, że kiedy uciekną z juniorów tacy goście jak Lettenbichler, później Dominik Olszowy, świetny Brightmore, to że być może rywalizacja w tej klasie trochę ucierpi. Tymczasem są młodzi, są nowi, nowe kierunki, rozwojowa absolutnie sprawa, rozwojowa dyscyplina, no i liczymy, że te wyścigi będą nam dawać z roku na rok coraz więcej żywych emocji.
A jeśli chodzi o pozycję lidera, to raczej nic się nie zmieni. Ashton Brightmore, można powiedzieć, rozdaje teraz karty. Mamy 15 sekund do końca, więc Brightmore będzie musiał dokończyć to okrążenie. Prawdopodobnie ukończy je zaraz po tym, jak upłynie nam czas, bo w tej chwili mamy już 5 sekund do końca. Brightmore jest na mostku i za moment za mostkiem, a i jeszcze na sekundę przed minięciem Linii mety teraz już są dwa kółka, dokładnie Tomek tutaj się śmieje, pokazuje mi, że jednak będą dwa kółka. Dokładnie pośpieszył się nieco Ashton Brightmore, ale wiadomo, w ferworze walki nie patrzy się na takie rzeczy, nie analizuje się, więc czekają nas jeszcze no, półtorej okrążenia, można powiedzieć. Mknie tam Ashton Brightmore, zawodnicy będą zmęczeni po tym wyścigu, on będzie nieco dłuższy, nieczęsto zdarza się, żeby zawodnik minął linię mety do kolejnego okrążenia na sekundę przed końcem czasu.
Ale zgadzam się, na pewno na to nie patrzył. On ma przed sobą jeden cel, każda kolejna przeszkoda, każda kolejna sekcja, wybór optymalnej ścieżki, wybór swojej taktyki, analiza tego, czy trzeba kogoś dublować, czy trzeba przed kimś uciekać, jak uniknąć zamieszania, jak uniknąć korków na tych sekcjach, które sprawiają największe problemy. Przypominamy, żółta flaga marszali pokazuje, że gdzieś przed zawodnikiem jest jakieś zagrożenie, trzeba uważać, trzeba zachować szczególną ostrożność. Niebieska flaga wskazuje, że trzeba przepuścić, ustąpić miejsca zawodnikowi, który jest za plecami, ale ma dużo wyższe tempo i powinien zostać przepuszczony. No oczywiście czerwona, czarna to dyskwalifikacja, koniec, przerwanie wyścigu. Obyśmy takich flag dzisiaj nie oglądali.
Na razie na szczęście takich flag nie widzieliśmy i tak jak Tomek powiedział, nie sądzę, byśmy je zobaczyli, ale patrzymy tymczasem na Brightmore'a. Flaga niebieska, czyli musi zawodnik przedni puścić szybszego, a Brightmore wjeżdża na mostek i za moment będzie zaczynał kolejne okrążenie. A jednak ten czas chyba nie był tak zmierzony i mamy już szachownicę. Brightmore finiszuje. Czyli ten czas chyba nie do końca był aktualny, bo to już był koniec. Także Ashton Brightmore na finiszu. Oczywiście nagrodźcie go dużymi brawami. Ashton Brightmore! So Ashton Brightmore is your first winner for the junior category from Great Britain, number 7. Patrzymy oczywiście na Polaków, zobaczymy, jak te wyniki w tej chwili się prezentują. Na drugim miejscu jest reprezentant Hiszpanii Marc Fernandez Serra i miejsce trzecie to Roland Liszka, reprezentant Węgier. Najwyżej z Polaków Oskar Waligóra, miejsce ósme.